U, przyjechała.
Tylko wczoraj?
No dzisiaj już nie jest tak ciepło jak wczoraj. Zdecydowanie.
No nie, nie jest. Nawet, że sobie sójkę doładowałem wczoraj.
O ja też. Za tysiąca.
A ja to dwa. Na bogato.
Za dwa?
Będzie pite w automatach.
Uuuu, widzisz jaki bur... jaki burżuj?
Będzie pite w automatach.
Będzie pite. E, my to tam w lewo, nie? Czy tu w lewo?
Ka każde lewo.
A tu w lewo można. Idziemy na śniadanie. Godzina dziesiąta. Tak to jest, jak się baluje po nocach. Hehe. Dzisiaj w ogóle w planach jest yy, Akiba. Yy, te ogrody cesarskie, jak nas puszczą. Te, te główne z pałacem cesarskim. I nie wiem co jeszcze. A, no potem jakieś dobre jedzonko na Shibuya albo Shinjuku, nie wiem. Możesz się przywitać, dzisiaj ci jeszcze nie było.
<laughs> Dzień dobry wszystkim. To ten...
O, pociąg.
Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry, kochani.
Cześć, dzióbki.
Generalnie sytuacja wygląda tak.
Już się nabijają od rana, no już się nabijają.
Generalnie sytuacja wygląda tak, że jedziemy do Akihabary. Nie wiem, co tam będę robił, ale...
Mamy jeszcze tyle i tyle do celu.
Końcowe.
No, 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 no.
No. No.
Dwa debile.
A ty gdzie twój aparat?
Dwa debile. O! Fate Grand Order. Ze specjalną dedykacją dla Mateusza. Co jeszcze powiesz?
Ty, co?
No, ale ty jest...
Wycina na, na mnie wyciągasz? No, bronią, twoją bronią cię powiję.
Another shot for Island. trzysta sześćdziesiąt. Nie, jest to, o, tam jest. trzysta sześćdziesiąt. trzysta sześćdziesiąt na Akibie. O! Sugoi. Uwaga, tutaj kolega auspicjusz daje relację.
A!
Tutaj, a, a, a!
Witam, cześć wszystkim, witam wszystkich serdecznie.
Dzień dobry, kochani.
Buziaczki, buziorki. Jesteśmy na Akihabarze w Electric City. E, mnóstwo czego? Wszystkiego. Polecam. Piotr Przączewski.
Fuka-chan! Ta co zginęła, tak. To ta po środku.
Ginęła?
Kurwa, bez spoilerów w tych filmach, bez... Co, co wasi dwunastoletni fani powiedzą?
Dobra, cofam wszystko, co powiedziałem, że Akiba nie zrobiła na mnie wrażenia. Zrobiła. Piękny plakat Fuki.
A, aha, bo kolega Damian twierdzi, że Akiba nie jest wcale wspaniała.
Fuka jest! Jest super!
Tu masz centrum gier, jakbyś chciał.
Ale ja tu nic nie wygram. What's that? Wbijamy? No czemu nie?
Wbijamy. Wbijamy.
Wbijamy! Cześć.
Słodką dziewczynkę.
O, znowu dla Ilona coś. Stwierdziłem, że zagonię Łukasza do Animate. Ej, fajnie.
Ja pierdzielę, ten to będzie płakał.
O, trzysta jeden, faktycznie.
Seijiego Harasama.
Tutaj kolekcjonerska jest?
A tutaj Sakura.
Nie wiem, czy to jakieś kolekcjonerki, czy co to jest?
Nie wiem właśnie. Co tu jeszcze jest? Nie widzę nic nowego.
Z tym i Hanekawa tam z tyłu.
Na poprzednim piętrze były jakieś karty kolekcjonerskie. Tutaj mamy soundtracki i muzykę z anime. Szkoda tylko, że Nana Mizuki. Ciężko się ogarnąć w tych napisach. Chciał być, nie? Tutaj w ogóle kolejne piętro. Piętro różnych gadżetów. Jakieś przypinki, nie przypinki, covery na telefony i tak dalej.
Po drugiej stronie Explosion.
Piętro niżej, piętro niżej i znów gadżety. Gadżetami japoński rynek anime stoi, bez kitu. Oj, schodzimy kolejne piętro niżej. Zobaczymy, co jest tutaj. No to są już chyba anime, mangi. Mistrz kucharz w akcji. Jej, cała seria tu jest.
Czego?
Shokugeki no Souma.
Lubisz?
Uwielbiam. To było dziwne.
Ja czekam na dole.
Spoko, ja się muszę napatrzeć.
Tak, a jeszcze wrócimy to jeszcze.
Sword Art Online Progressive.
Znalazłem mi moją mangę, hehe. Ja tu wrócę na zakupy, coś czuję. Jest Yuki no Yukinoshita. Jest i Geito. Znalazł się i hentai, ale tego nie będę pokazywał publicznie, więc wybaczcie. Zaczepił nas właśnie pan, bardzo zainteresowany tym, co my robimy w Japonii, dlaczego przyjechaliśmy, co nas interesuje i na pewno dlatego, że anime, nie?
Gdzie nasz kolega? <laughs>
Kolega uciekł, wystraszył się. Jesteśmy zbyt agresywni.
No trochę tacy wulgarni chyba dzisiaj jesteśmy, niedobrze.
Łukaszu, Łukaszu.
<laughs> Ale Kawanowski przyniósł, Kawanowski przywiozłem.
Ale masz fajną brodę, fajną masz brodę. <laughs> Figurki są zawsze spoko, pamiętaj, Łukasz. Muszę wam przyznać, że pomimo iż jestem taki trochę maniak anime, nie, nie wczorajszy, dzisiaj jest okej.
Wczorajszy.
To trochę tego fenomenu Akiby nie rozumiem, ale to chyba jest już tak...
Ale że co, nie podoba ci się, że... A tutaj mamy też y, same figurki, sklep z figurkami.
A, tu sobie wejdę. <laughs>
Zobacz na ten detal.
No ładne są, o co ci chodzi.
Mówię.
Zastanawiam się w ogóle, jak to jest, że tutaj te figurki wcale nie są takie drogie. W Polsce?
Nie no, są te za, za tymi, bo tutaj jeszcze te są otwarte. Ale takie, które są za jakby za szybą, są droższe.
Mhm, faktycznie.
Tam z drugiej strony widzisz, masz za pięćdziesiąt tysięcy figurkę.
Ło! Proszę, co my tu mamy?
Co my tu mamy?
Co my tu mamy? Son Goku. I to. No. Kuris. Mm.
To już się cenią.
piętnaście tysięcy. Oczywiście cycki, bo jakby to było. A tu mamy
Co? A tam wyczaiłeś ją?
Araragi-kun. Majo i Hachikuji. To jest ta, jak ona ma?
Nadek, nie.
Nadeko Sengoku. Shinobu Oshino.
Tam masz tańszą Kurisu. Taką jakąś biedową z tyłu na dole.
Tak właśnie wyglądają inspiracje.
What?
Znaczy miodową.
Tu jest kolejna. Za piętnaście. Ta figurka.
Ale jestem ciekawy, bo rozstrzał tam też była za cztery tysiące osiemset jakaś taka też. Jak mi się różni, no może świeci w ciemności, albo nie wiem. <laughs>
Szkolna Cyber.
Ale Rin? No. No. O kur! Tutaj czarna Saber. Kuro, Kuro Saber. Co znalazłeś? <laughs>
Heheszki.
Heheszki.
Już czekaj, tobie to powinienem pokazać tak, to, to jest, to, to powinna być twoja ulubiona figurka po dzieci.
Ten, który czeka dzisiaj na nas.
Nawet na biało ubrany pasuje.
Japońskie reklamy, nie? Piękno japońskiej motoryzacji jedzie. Toyota Prius. Jakie to ciche. Takie rzeczy na ulicy, nie? Jakby ktoś nie widział z daleka.
Jeszcze troszkę na koniec musiałem wam dać salon gier w Japonii. Na, na samą górę i zjeżdżamy, nie wiem, to tak
No. O co to chodzi teraz? Supra! Toś to Supra z bodykitem od Veilside. Uuu. Hatsune Miku.
Wyłożył mi e, wyzwanie, ja to wyzwanie podejmuję i w takim razie <laughs> następuje walka. Kto wygra?
Rzuciłem rękawicę.
Jakby to powiedzieć, dostałem od Łukasza sromotne wpierdziel. <laughs> Żeby się nie wyrazić gorzej. O. A jest jedna rzecz zła. A propos tych wszystkich arkadówek. Strasznie wciąga, nie?
No, no mówię, tutaj te
Można tutaj fortunę zostawić.
bębenki będą.
Bęben, bęben, bęben.
Będą bębenki. Tak jest!
Nie wiem, o co chodzi? Słuchajcie, i on mówi, że nie gra w takie gry, nie? On nie gra. On nie gra, to jest wynik Łukasza, to jest mój. On nie gra w takie gry. Bo trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden. Nie, no w ogóle. Widzicie tego kombosa?
To nic, to jest.
Łukasz. Tu jest Łukasz. Ledzik, ale lepszy byłeś ode mnie. Ja miałem siedemdziesiąt. Wniosek z tego taki, że ja się na arkadówek nie nadaję. Chyba że wyścigi. <laughs>
Właśnie na tej, na krateczce, ja już tutaj zostawiłem. Każdy sobie zostawia i potem wszyscy się cieszą. Ale powiem wam szczerze, że tak się spociłem.
A, Initial D. Wybaczcie, ale niestety nie będę tego nagrywał w środku. Natomiast każdy trochę bardziej inteligentny człowiek może się domyślić, co tam jest.
<laughs>
<laughs> Nieprawda, Łukaszu?
Tak jest!
To jest.
Zapraszamy.
Każdego potrzebującego. <laughs> YouTuber, który kupuje sobie aparat. Namówiłem go na Sony, ale nie chciał. Kupił sobie Panasonica. Panasonic ma takie kabelki śmieszne, fikuśne i teraz YouTuber co robi? Co robi? Chodzi i nagrywa iPhone'em.
Nie liczy się jakość, liczy się content.
Mi się wydaje, że po prostu liczy się jakość, ale kontentu, ale to szczegół. <laughs> No i jeszcze jedna rzecz, bo tam też jest brzydki sklep. Nie wierzcie, że Japonki mają takie te. Nie.
Oj, nie, nie, nie.
To nie. Nie.
Nie, nie.
To jest plastikowe. Jak te figurki.
Giving up is hard to do when you still depend upon giving, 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 giving up, giving, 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 giving up, giving.
Dotarliśmy pod Pałac Cesarski, a niestety zamknięte. Pasowałoby się zorientować, kiedy to w ogóle jest otwarte, żeby tu wejść z ciekawości. Ale widok na ten japoński Manhattan stąd naprawdę robi wrażenie. Trochę im ta rzeka, znaczy ten kanał zarósł glonami czy innymi stworami wodnymi w formie roślinnej. Dzisiaj bardziej po europejsku, przed chwilą wciągnąłem frytki. Nieco inne od tych naszych europejskich w smaku, ale wiele się nie różnią. Oczywiście piwko. A główne danie stek. Stek i, i ryżyk tradycyjnie, bo nie ryżyk do wszystkiego dają przecież. Wasze zdrowie.
Ryż z makaronem, moje ulubione połączenie po Japonii.
Mm. Jak, Darku, oceniasz jedzenie? Dobre było?
Dobre było. Bardzo dobre.
Mi generalnie stek smakował.
Ja miałem...
Nie był może jakiś najlepszej klasy, ale był bardzo dobry.
O, ja miałem hamburger. Hamburger.
Cenowo było też tak, no, już bardziej europejsko bym powiedział. Chociaż podobno Tokio najdroższe. Ale nie, w miarę było smacznie, piwko smaczne. <laughs> Natomiast taka wesoła anegdotka. Wiecie, jak ludzie wychodzą z restauracji, o, trzeba by było się schować. Ludzie wychodzą z restauracji, to ci goście krzyczą takie arigatou gozaimasu! Nam dziękując, że byliśmy u nich i tak dalej. No <laughs> i gościu chciał nam podziękować po angielsku i takie było thank you very much! <laughs> Takim pięknym japońskim akcentem. A tymczasem pora na drzemkę, bo to chyba pierwszy dzień, w którym już nie wyrabiam tempa. Podrzemane odpowiednio. Właśnie dotarliśmy na Ebisu z chłopakami. Będziemy się spotkać yy, z, z Żemilem znowu. Yy, będziemy próbować ogarnąć jakieś shabu shabu, ale Wyjdzie w praniu, to z tego wyjdzie.
Mam nowy obiektyw! <laughs>
Siemano. Hej.
Hi, remember this guy? Yoko.
Emila już znacie. E, także udało się zarezerwować restaurację Shabu Shabu. E, no i idziemy. Pomieszać sobie w garnuszku. Mięskiem, zupkę ugotować i inne takie takie. Jak to wygląda technicznie, za chwilę zobaczycie. No. Mięso to tam shabu shabu, nie?
Tak, chwilę może posiedzieć. O, aczkolwiek kogoś idzie.
Cześć, jestem Damian. Dwa dni temu skończyłem dwadzieścia ileś tam lat.
Sytuacja jest taka, że...
Tak, sytuacja wygląda tak, że jest to jedno z najlepszych dań, jakie w życiu jadłem.
Generalnie wygląda... Generalnie.
Naprawdę. A połączenie w ogóle tych... Tutaj pan nam przyniósł, powiedział, do tego sosu sos sezamowy, znaczy wywaru. Do tego jajeczko. Oba połączenia po prostu są... Mm.
Kultura surowego jajka jest wśród nich mocna. Ja szanuję.
Mm. Wiesz, jakie to jest pyszne.
Ten moment, kiedy opierdalasz pekińską i jest tak, że...
Ktoś mi kiedyś powiedział, że shabu shabu to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaką można zjeść na świecie. Potwierdzam. Po prostu obłęd.
Ten moment, kiedy wpierdalasz pekińską, a czujesz, jakbyś był królem świata.
Coś pięknego. Wyszliśmy właśnie z naszego jedzonka, które było po prostu przepyszne. Nie wiem, Lędzik, co ty na to, ale to chyba było najlepsze danie, jakie jadłem tutaj.
All you can eat to jest to, gdzie ja powinienem zawsze być. Szczególnie, że ja w sumie bym jeszcze w sumie...
All you can drink, all you can drink.
All you can drink to już tam inna, swoją drogą.
Eee, jakby się ktoś pytał, jak to wychodzi cenowo, to wyszło jakieś, ja wiem, pięć i pół tysiąca jenów, tak?
sześć tysięcy. Nie, no pięć i pół, bo to było trzy i pół za średniej jakości mięso.
pięć i pół tysiąca.
Znaczy średnie rozróżnia, rozróżnienie mięsa.
pięć i pół tysiąca jenów wyszło na głowę.
Tysiąc jenów to jest trzydzieści sześć złotych, tak?
Tak. Czy no pięć razy trzy, no to dwieście złotych.
No. No to możecie sobie policzyć mniej więcej, bo ja już dzisiaj troszkę nie ogarniam, jak to wygląda.
Plus minus dwieście złotych. Ja jak mówię, matematycznie dwieście złotych, niecałe.
Chodź tu, tu.
Nasi towarzysze ale zapierdalają.
No bo towarzysze się spieszą na ostatni pociąg. Taka sytuacja. Wracamy z Lędzikiem do mieszkania.
Pół do dwunastej, czyli dobry czas jak na nas.
No, w pół do dwunastej.
A jutro już luty. Znaczy za pół godziny już luty.
Kończymy ten dzisiejszy dzień. Do zobaczenia jutro. Na razie.